Witam was bardzo serdecznie w quizach U D G. Naszym pierwszym gościem quizów jest Veran, który będzie miał za zadanie zdobyć pierwsze miejsce w tabeli.
Bo jest pierwszym
<laughs>
A, może, może mi się uda, zobaczymy.
członkiem, który tu przyszedł.
Jesteś pierwszy jako...
Będę miał pierwsze, ale ostatnie w sumie, tak?
<laughs> Tak, tak.
<laughs>
<laughs> Tak się skończyło twoje życie, że będziesz pierwszy i ostatni, no.
Naraz.
Ale później zobaczymy, jak to będzie wyglądało z innymi gośćmi. Może będziesz długo trzymał to pierwsze miejsce, może będziesz najmądrzejszy. dziesięć pytań masz w sumie, a odpowiedzi A, B, C, D.
Mamy dwadzieścia osób na live jak coś.
Wow, dwadzieścia jeden,
Wow, dwadzieścia jeden!
dwadzieścia jeden, więc pozdro.
super leci.
Ohoho, to się rozkręca.
Super, fajnie, fajnie.
Akurat, akurat na nowym formacie, więc
Pozdrawiam wszystkich.
Akurat na
zajebiście.
Pozdrawiam wszystkich ode mnie i nie ode mnie.
nowym formacie.
Pozdrawiam.
Dobra, i teraz tak. dziesięć pytań. Pierwsze cztery pytania są za jeden punkt. Kolejne cztery pytania są za dwa punkty i ostatnie dwa pytania są za trzy punkty. Czyli poziom trudności się zwiększa co
Mhm.
Z czasem, no.
Mhm.
czasem. I przejdziemy sobie do pierwszego pytania. Kto w polskim rapie jako pierwszy zdobył sto milionów wyświetleń? Odpowiedź A. Grubson, odpowiedź B. Paluch, odpowiedź C. Tymek, odpowiedź D. Sentino.
<laughs> Grubson tam było, co tam jeszcze było?
Grubson, Paluch, Tymek, Sentino.
Grubson paru. Czy Grubson tam zdobył sto milionów? Ja tam nie śledzę Grubsona. Wystawiał Grubson pomiędzy a Tymek, nie wiem. A czy Tymek był też pierwszy? Tymek późno był dosyć.
To jaka odpowiedź?
Nie wiem, zaryzykujmy, pójdźmy za Tymkiem, nie wiem czemu.
Czyli odpowiedź Tymek.
No.
Niestety jest to nieprawidłowa odpowiedź.
To jest Grubson.
Grubson na szczycie.
Grubson.
Grubson, no tak myślałem.
Jednak, bo jeszcze,
Nie wiem, też ja tylko widziałem właśnie, mówię, Tymek, tam pierwsze sto milionów, coś tam. Mówię, nie wiem, może to było pod względem jakiegoś gatunku, nie? Bo ja też nie doczytałem, no. Czy to
yy, jeszcze się zastanawialiśmy z Grimciem, kto faktycznie był pierwszy, bo to było bo to było mniej więcej w tym samym
No, musieliśmy dojść do tego, nie?
No, dlatego.
czasie, więc sprawdzaliśmy na necie, faktycznie Grubson był pierwszy na szycie.
No, tak też.
Drugie pytanie za jeden punkt. Słoń wydał kawałek A S P. Co oznacza ten skrót? Odpowiedź, odpowiedź A.
A S P?
Akademia Sztuk Pięknych. Odpowiedź B. Agresja, strach, paranoja. Odpowiedź C. Agonalny stan podniecenia. Odpowiedź D. Aranżacja starych piosenek.
Pamiętaj, że to jest słoń, nie?
To jest słoń.
To jest słoń.
Trzecią odpowiedź na pewno stworzył Creamy Gamey, tak mi się wydaje. <laughs> Nie wiem, ja, jaka była pierwsza, bo coś mi pierwsza to.
Pierwsze jest Akademia Sztuk Pięknych. Drugie Agresja, strach, paranoja. Agonalny stan podniecenia. Aranżacja starych piosenek.
No nie wiem, ja bym A wziął pierwszą.
Niestety jest kolejna zła odpowiedź.
No, <laughs> ale mi dobrze idzie, full punktów na razie mam.
<laughs>
Co, które to było, bo jestem ciekawy, bo ja nie słucham.
Nie nerwuj się. No, drugie pytanie to było,
Ale
To była
ale...
mi chodzi, jaka jest odpowiedź.
druga agresja, strach, paranoja.
Agresja, no.
A.
Druga odpowiedź.
E, trzecie pytanie jest bardzo łatwe.
Trzecie? Dla mnie łatwe jest trudne, a trudne jest łatwe.
<clears throat> Jak nazywa się najnowszy album P Z? Odpowiedź A. Muzyka klasyczna. Odpowiedź B. Muzyka komercyjna. Odpowiedź C. Muzyka poważna. Odpowiedź D. Muzyka współczesna.
Fat Cream napisał, ja wiem. <laughs>
<laughs> Odpowiedź za mnie, proszę. Ja nie, ja nie śledzę tak P Z w ogóle, ja nie śledzę takich rzeczy, co to jest tak ograniczony, w ogóle mam taki horyzont ograniczony, jeśli chodzi o gdzieś tam yy, właśnie sprawdzanie tych nowości, nie? Że to dla mnie jest w ogóle, ty mi mówisz takie rzeczy, a ja... Do you speak Polish? <laughs> Takie mam. No nie wiem. Jakie tam były odpowiedzi jeszcze raz, bo to jest...
Muzyka klasyczna.
Ja będę strzelał, ja się nie znam.
Muzyka klasyczna, muzyka komercyjna, muzyka poważna, muzyka współczesna.
Nie wiem, powiedzmy muzyka współczesna.
Byłeś prawie blisko, bo to muzyka komercyjna z podprawy.
Komercyjnie, no.
Ale chciałem powiedzieć komercyjna, nie? Dobrze. Ja nie strzelam w ogóle już.
Musimy głośniej gadać, bo nic nie słychać na czacie.
Dobra, będziemy głośniej gadać, ja się wstydzę bardzo.
No, głośniej gadaj, Veran.
Powodzenia, Radzio. Dzięki.
Na razie zero odpowiedzi na trzy.
No nie, no trzy na trzy jest.
<laughs> Do kogo należy Gugu? Odpowiedź A. Paluch. Odpowiedź B. Zdechły Ossa. Odpowiedź C. Ciwas. Odpowiedź D. Szpaku.
Dobra, może będę miał jeden punkt, co?
No,
Szpaku.
Jeszcze raz?
Szpaku.
O, brawo!
dobra, jest, dobra.
O!
W końcu pierwszy, pierwszy punkt, pierwszy,
Jest pierwsza dobra odpowiedź.
Jest pierwszy punkt.
pierwsza zła odpowiedź w ogóle, nie? W quizie.
Pierwszy punkt w U D G quizie. Historyczny punkt. I teraz pytania już trudniejsze. To za dwa punkty.
A to, to nie były najtrudniejsze?
Nie, nie. <laughs>
Nie, są gorsze.
Aha, no to...
Ale myślę, że z tym pytaniem sobie poradzisz, skoro się dowiedziałem, że jesteś fanem od Tymka.
<laughs> O, może, mo, jak będzie coś z Tymkiem, może, może mam szansę jakąś, jakąkolwiek.
Jaka jest najstarsza płyta Tymka? Odpowiedź A. Klubowe. Odpowiedź B. Fit. Odpowiedź C. Sono. Odpowiedź D. Jestem Tymek.
Jestem Tymek.
Brawo, trzy punkty.
Dobrze, to kolejny masz trzy punkty już na koncie. Więc się, wbi- więc się wbijasz, więc się wbijasz dalej.
Je, fuh. Szysz.
Dobra, kolejne pytanie. Jakbyś oglądał live'a poprzedniego, którego nagrywaliśmy z Grymciem, to była odpowiedź podana.
Aha.
Kto jest hypemanem Gipsa?
Tak, tak.
Odpowiedź A. Karol Krupiak. Odpowiedź B. Janek. Odpowiedź C. Kiełas. Odpowiedź D. Kasper H T A.
Gipsa?
Gipsa.
No.
Janek, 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 czekaj, Janek, to gadamy o tym Janku z Voodoo?
Tak.
Tak.
Ja bym, nie wiem, czy bym Janka stawiał, ja bym bardziej Janka postawił za Hypemana od, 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 od Opała. Nie wiem, tak, no też, no nie wiem, nie, ja bym, nie wiem, Kacper H T A może.
Niestety, ale byłeś blisko, bo Janek,
Janek?
Janek,
Janek.
Naprawdę?
Janek jest hype manem od Gipsa, no.
<laughs> Tak.
Nie, no ja nie wiem, bo też Gipsa nie śledzę, nie wiem.
Ale trzeba było oglądać live'a.
Bo gadaliśmy o... o...
A może ty mnie szturchnij, jak ja będę dob- dobry miał tor myślenia, wiesz?
Się będę tam tykał, no.
Będę wiedział, kiedy się ten...
Dobra, teraz trochę o chorzowskiej scenie rapowej. I pierwszy legalny album Opała to Oczy szeroko zamknięte, B. Motyl, odpowiedź C. siedem G, czy odpowiedź D. Czarna krew.
Legalny.
Legalny.
Legalny siedem G. Czarna krew. Też tam nie śledzę super tego opała. Gdzieś tam się mniej więcej orientuję, co jest co. siedem G, legalna krew.
Oczy szeroko zamknięte, motyl.
Nie wiem, nie wiem, motyl powiedzmy, ja nie wiem. Z opałem ja się też...
Byłeś prawie blisko, bo to był album wcześniej, wcześniejszy, który został wydany, jeszcze był nielegalem, a legalem były Oczy szeroko zamknięte dopiero.
<laughs> Prawie blisko. Mhm. Oczy szeroko zamknięte.
Pierwszy legal, no.
Pierwszy legal po tylu latach na scenie.
To od Grimcia trzeba było, to bym wszystko wiedział. <laughs> Od Grimcia wszystkie bym wiedział.
Zanim przejdziemy do tych najtrudniejszych pytań, to jeszcze jedno z tych średnich.
No.
Czym alter ego jest Lil Aloes? Odpowiedź A.
O.
Ten Preston. Odpowiedź B. Miły A T Z.
Jest może...
Odpowiedź C. Tau. Odpowiedź D. V B S.
Oczywiście, że miły A T Z. Nie no, żartuję, ten Preston, to akurat wiem.
To ci powiem, czy to jest prawidłowe dopiero na koniec quizu.
Dobra, ten Preston, jak, jak zaznaczam.
Na jakim albumie, i teraz najtrudniejsze.
O, no.
Na jakim albumie od Baxa pojawił się Filipek? Odpowiedź A. Nowa sztuka. Odpowiedź B. Drugs App. Odpowiedź C. Brzydka sztuka. Odpowiedź D. Haja.
Filipek?
Filipek.
Czy na Hai był Filipek?
No, na który...
Na Hai.
Powtórzę odpowiedzi.
No.
Nowa sztuka, Drag, Drugs App, Brzydka sztuka i Haja.
No. Ja w sumie teraz pomyślę w drugim toku myślenia, bo pierwsze, co mi do głowy przychodzi, to jest yy, Haja, ale ja chciałbym powiedzieć brzydka sztuka, ale powiem Haja. I pewnie będzie brzydka sztuka, ale powiem Haja.
Nowa sztuka.
Nowa sztuka. Nie, też za Floralem tam mam paru psychofanów, jakby to można nazwać. Od Florala to mnie teraz pewnie ukatrupią. <laughs> Zabiją mnie, jak wyjdę się dowiedzą, że nie wiem.
I ostatnie pytanie, najtrudniejsze z, ze wszystkich, w sumie łatwe. Jaką ksywkę miał wcześniej Tau? X X X Playta- PlayStation, Medium, Lil Aloes, Grimy.
<laughs> Kto wymyślił ostatnią odpowiedź?
Na razie nie słychać cię, musisz gadać głośniej, albo, albo bądź bliżej tego, bądź bliżej telefonu, bo do tamtego.
Jak nie słychać? Aha, bo tam jest. A to...
Wiesz.
Znaczy jak coś, to będzie to słychać na YouTubie, więc jak, no...
No ja się staram, no bo mi tu mówią do mikrofonu, mów, no to mówię do mikrofonu, nie? A to tam jest z,
No, mów,
No.
z telefonu, nie?
mów do mikrofonu, więc tego... To będziecie słuchać na YouTubie.
Wbijecie sobie na YouTube'a i będziecie słyszeć.
O tau?
Od Tau. Jaką miał wcześniej ksywkę? X X X PlayStation, Medium, Lil Aloes albo Grimy.
Krimi Grimi.
No nie ten Krimi Grimi, no <laughs> ale...
No nie wiem, no powiedzmy X X X.
Niestety nie, Medium.
Medio, <laughs> chciałem powiedzieć medio albo X X X. Ja nie jestem dobry w strzelaniu.
A jeśli chodzi o, o pytanie ósme, odpowiedź poprawna była Tempeston.
No, o.
Czyli udało ci się aż na dwa pytania odpowiedzieć poprawnie.
Czyli udało ci się. Na trzy odpowiedział poprawnie przecież.
No. Na trzy?
Na Tymka na pewno?
No tak, bo jeszcze odpowie- na Tymka odpowiedział dobrze na właściciela Google.
Aha, dobra, sorry, trzy.
No, trzy, no ej.
Dobra, trzy, faktycznie.
Czyli czekaj, ile on punktów zdobył?
Siedem.
No, wszystko jest fajnie.
Nie, sorry. Trzy, dwa, dwa i jeden, pięć.
No, ej, chyba ma ktoś coś problem, bo piszą, że dobrze słychać. Nie wiem, o co chodzi.
No.
Znaczy może ktoś ma słabo ściszony telefon czy coś.
Może też tak być. <clears throat> Ło, zobaczymy.
No to...
Bardzo fajnie, że Veran wbił. I co? Czas na zapowiedziany... Oddajcie telefon, bo już nie potrzebuję.
Dzięki.
Czas zapowiedziany, na zapowiedziany freestyle. Puścił się.